A zaczęło się, słuchajcie, nagatywanie, żeby zlikwidować wszystkie programy socjalne. I bardzo dobrze. Ja wiem, że trochę rząd zaczął od dupy strony, bo najpierw, że tak powiem, wygasił szpitale, bo my wszyscy, żebyśmy nie trafiali do szpitala, tylko od razu wiecie gdzie. Także i wtedy socjale nie będą potrzebne, już będą dużo mniej potrzebne. 13, 14 emerytura. No trzeba jakoś zacząć, tak?
Przepraszam wszystkich, którzy odbiorą to personalnie, ale nasz kraj, nasz rząd musi natychmiast wyłączyć wszystkie programy socjalne. Na już. Na wczoraj. Rezygnujemy z 800+, rezygnujemy z dwunastek, trzynastek, przepraszam bardzo, ale kierując się dobrem naszego kraju, patrząc na to, co się dzieje, na to, jak się zadłużamy, na to, ile kosztuje obsługa długów, musimy natychmiast wyłączyć politykę socjalną w tym wymiarze, w którym ona jest. Ja wiem, że będzie trudno i pieniądze, które łatwo wpływają na konto, są przyjemne, ale my musimy patrzeć w szerszej perspektywie.